Na pierwszym poziomie 64 metry pod ziemią, a ja chciałam z Państwem jeszcze raz się przywitać tradycyjnym górniczym Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Wędrować do poziomu trzeciego, maksymalnie dojdziemy do 135 metrów i na tym zakończymy wędrówkę, bo żeby całą kopalnię zwiedzić, musielibyśmy przeznaczyć około 2 lat. A Państwo mamy dwie, 2,5 godziny.
Nie mamy czasu.
Macie czas?
Nie mamy.
Nie mamy. To wobec tego tym lepiej. Cała nasza kopalnia to jest ogromny labirynt. Ponad 700 lat górnicy wydobywali tutaj sól, pozostawiając 9 poziomów. Maksymalną głębokość 327 metrów. Proszę Państwa, jest to podziemne miasto. Długość kopalni pod ziemią rozciąga się wschód-zachód 10 km, północ-południe do 2 km. W całej tej przestrzeni podziemnej znajduje się 2040 pustek poeksploatacyjnych o łącznej długości chodników około 300 km. To jest, proszę Państwa, my dzisiaj zwiedzamy 1% całej kopalni. Ja nie muszę tutaj Państwa uświadamiać, jak bardzo łatwo w tak ogromnym labiryncie się zgubić, tym bardziej, że skarbnik pojawia się w bocznych chodnikach i najczęściej werbuje osoby dorosłe, zwłaszcza rodziców. Stąd do dzieci mam prośbę. Trzymacie rodziców za rączki, prowadzimy ich do końca. Nie wolno oddalać się od swoich rodziców, bo jak się ktoś oddali, to będzie poszukiwany 2 lata. A jeżeli tak się nie stanie i dojdziemy do końca, to wszystkim Państwa